Cześć! Czy chciałbyś się dowiedzieć, ile trzeba spożywać białka, tłuszczy, węgli na kilogram masy ciała i jak to wszystko rozplanować? W tym filmiku właśnie się o tym dowiesz. Let's go! I tak, moi drodzy, mamy bardzo dużo różnych składników, ale głównymi składnikami to są białka, tłuszcze, węgle. To trzy główne podstawy, które musimy znać i musimy znać, jak to rozplanować. Jedziemy z białkiem. Według Światowej Organizacji Zdrowia to norma białka składa od 10 do 35% zapotrzebowania dziennego. Jak to złożyć i jak to wyliczyć? Jeżeli bierzemy w gramach, to norma jest od 0,8 do 2 gramów, a czasem i do 2,5. Zazwyczaj możemy wziąć sobie, jaką mamy masę ciała. Na przykład mamy 70 kg, to musimy spożywać 70 gramów białka minimalnie, czyli 1 gram to taka podstawa, która musi być zawsze. Jeżeli ćwiczymy jeszcze bardzo intensywnie i mamy bardzo małą ilość tkanki tłuszczowej, na przykład ja mam na przykład 70 kg, to muszę spożywać minimalnie 70 gram białka. Ale jeżeli ja ćwiczę na przykład i ćwiczę bardzo intensywnie, no to może dochodzić do 2 albo 2,2, czyli tak 140-150 gram białka zupełnie wystarczy. I nawet na przykład jeżeli się odchudzamy, to to białko możemy troszeczkę podwyższyć i wtedy będziemy zachowywać więcej mięśni i tracić więcej tłuszczu, ponieważ będziemy ćwiczyć siłowo, zostawiamy białko na miejscu i będzie to bardzo dobrze. I z jakich produktów możemy wziąć białko? Najlepiej to są produkty mięsne, czyli kurczak, który jest najtańszy, indyk, cielęcina, jakaś wołowina, wieprzowina, chociaż nie polecam, bo jest bardzo tłusta, ale jeżeli lubicie, to też spoko. No najtańszą taką opcją to będzie kurczak, jest bardzo tani. Na przykład wątroba z kurczaka bardzo mało kosztuje, ale ma dużo witamin w sobie i dużo białka, około 20 gram na 100 gram, to jest wielka ilość. Gdy damy 300 gram wątroby albo na przykład 300 gram udka z kurczaka, no to już mamy 60 gram białka, to jest bardzo dużo. Również także możemy spożywać sery, twaróg i jakieś tam orzechy, ponieważ w orzechach też jest trochę białka roślinnego, trochę na przykład fasola, ryby morskie też możemy spożywać, tuńczyk na przykład będzie bardzo dobrą opcją, ponieważ jest mało tłuszczu, mało węglowodanów i jest dużo białka, około 25 gramów na 100 gram i bardzo mało kaloryczne, około 100-200 kalorii mniej więcej. Moim ulubionym źródłem białka to jest ser, ponieważ nie trzeba ani gotować, ani nic, po prostu kupujesz i zjadasz. Także możemy kupować odżywki białkowe, które sprzedają się w sklepach, ale jeżeli mamy zbilansowaną dietę, mamy dużo białka w diecie, od mięsa, od nabiałów, od serów różnych, od orzechów, od ryb, no to nie potrzebujemy tego, ponieważ to będzie niekorzystnie działać w niektórym stopniu na nerki i wątrobę, ponieważ jeżeli będziemy jeść za dużo białka też, co jest też niedobrze, to będzie wchłaniać się w krew dużo amoniaku, które będzie otruwać nasz organizm i nasze nerki i wątrobę, więc nie jest to korzystne bardzo dla zdrowia. Więc tak Jeżeli będziemy jeść 1,5 gram białka, nawet 1,2, to już będzie w porządku, już masę mięśniową nie będziemy tracić, czy nawet jeżeli jesteśmy w proficycie czy deficycie. Kolejnym składnikiem, moi drodzy, to jest tłuszcz. Według Światowej Organizacji Zdrowia dzienne zapotrzebowanie wynosi od 15 do 35% na tłuszcz, zależy od osoby, czyli na kilogram masy ciała to będzie od 0,5 do 1,5. Zależy, jak się odżywiamy i jaki jest nasz cel. Jeżeli na przykład weszliśmy w dietę keto, carnivore, no to oczywiście tam tłuszczu będzie więcej, tam będzie około 2-3 gram, ale moi drodzy, jest to bez sensu, ponieważ to jest bardzo duża kaloryczność. Pamiętajmy, że w jednym gramie tłuszczu to jest 9 kalorii, to jest bardzo dużo, czyli na przykład wypijemy, no nie wypiję 100 ml oleju z oliwek, oliwy z oliwek, ale taki przykład damy, to będzie 900 kalorii. Tłuszcze są bardzo zdrowe dla naszego organizmu, tam są różne kwasy, nasycone, nienasycone, wielonienasycone, jednonienasycone i to jest bardzo zdrowe, ale nie przejadajmy się tłuszczami, ponieważ tak, wpływa to na nasz system hormonalny bardzo dobrze, ale nie przejadamy się, ponieważ bardzo wysoka kaloryczność i tak około 1 można trzymać ten, żeby nie przekraczać swoją kaloryczność. Jeżeli chodzi o węglowodany, węglowodany to jest nasza energia. Według Światowej Organizacji Zdrowia to musi wynosić od 2 do 10 gram na kilogram masy ciała, bądź 45-65% naszej ogólnej diety. I to jest bardzo dobrze, jeżeli jesteśmy aktywną osobą, ćwiczymy bardzo dużo cardio, albo jakaś piłka, albo jakieś treningi wytrzymałościowe, tak jak crossfit albo kalistenika, to musimy jednak te węglowodany mieć. I tak około 150 minimum trzeba mieć, jeżeli ćwiczymy intensywnie i na wysokim tętnie. Skąd te węglowodany możemy wziąć? Te węglowodany możemy wziąć z takich produktów jak kasza gryczana, różnego rodzaju kasze, ryży, makarony w niewielkich ilościach, chleb pełnoziarnisty, chleb ciemny, chleb żytni. Też warzywa i owoce mają troszeczkę węglowodanów, a także różne słodycze, chociaż nie zalecam jeść bardzo dużo słodycz, ale 2-3% to można sobie czasem pozwolić. I tutaj jeżeli jeszcze chodzi o tłuszcze, jakie są dobre źródła tłuszczów, no to oliwa z oliwek albo oliwa siemienia lnianego, także awokado, to takie dwa najlepsze rodzaje, które możemy spożywać. Także bardzo dużo tłuszczu jest w serach. Zazwyczaj w serze żółtym to jeżeli mamy na 100 gram, to jest 26 gramów białka i 26 gramów tłuszczu wyrównane, ale 0% węglowodanów. I tak, i jeszcze tutaj kolejny składnik to jest błonnik. Błonnik pomaga przeczyszczać nasze jelita, wspiera naszą perystaltykę i tego błonnika trzeba jeść od 10 do 30, może nawet 50 gram, zależy od człowieka. Jeżeli na przykład spożywamy 3-4 pomidory dziennie albo różnych warzyw, albo owoców, to już mamy wystarczająco błonnika i nie trzeba się o tym martwić. Więc moi drodzy, na koniec podsumowując, ile trzeba jeść, jeżeli jesteś osobą ćwiczącą. Jeżeli chodzi o białko, to około 1,5 Gram białka na kilogram masy ciała. Jeżeli chodzi o tłuszcze, to około 1 gramu na kilogram masy ciała. Jeżeli chodzi o węglowodany, to od 2 do 7, zależy jaka jest twoja aktywność i zapotrzebowanie kaloryczne. Nigdy nie ograniczajmy białko, nie zmniejszajmy i też tłuszcz, ponieważ to jest nasza gospodarka hormonalna, mięśniowa i z tego się wszystko buduje. Węglowodany to jest tylko energia. Tak, też zapewnia glikogen w mięśniach i wątrobie, co czasem organizm potrzebuje, ale w większości to jest energia, po prostu energia. Dziękuję moi drodzy za uwagę, że obejrzeliście ten filmik. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem i zobaczymy się w nowych filmikach. Let's go!